Pora zdać tą gierkę nieszczęsną. Mhm. Zadziwiająco dobrze mi idzie. Tylko odkryję, jak się tu, jak się tu wspinało. Mm. Jak tu się wchodziło? Dobrze.
The vertical wall here has a way of getting harder the more times you try it. I think anger makes you swing the hammer harder, and that can push you away from the wall.
Dobra. Już ogarnąłem ten ruch. Oj.
Of all sad words of tongue or pen, the saddest are these.
Albo i nie. <laughs>
It might have been. John Greenleaf Whittier.
Kurczę, wcześniej to mi szło tak płynnie. Chyba miałem zbyt długą przerwę. Muszę sobie przypomnieć, moja dłoń musi sobie przypomnieć, jak się to robiło. O! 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 I teraz tutaj. Pięknie. Dobra, teraz tu. Na ten grill przeskoczyć. Na parasolkę. Do góry. Przez grabie. Jeszcze raz. Zjeżdżalnia. Wyżej. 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 Teraz tam na z pudełka. Tu do góry. Tu na pudełka. Na te schody.
If you try to please audiences, uncritically accepting their tastes, it can only mean that you have no respect for them.
A mogę stąd do góry?
Andrei Tarkovsky.
Mogę stąd do góry sobie wskoczyć? Nie, chyba nie mogę. Dobrze. Znowu tutaj. Znowu grabie. Teraz do góry. Zjeżdżalnia. Znowu pudełka. I teraz muszę jakoś tam do góry się wspiąć. O. Teraz tam do tej kamery.
Z powrotem do góry. Jakoś trzeba tam wskoczyć. To wychodzi. Okej. Dobra, byleby nie spaść. Znowu do kamery. Do góry. Pięknie. Znowu do góry. Okej, nie spadam daleko. Do zrobienia. Na spokojnie. Nie. Dobrze. I... Ech. Może powinienem się skupić nie na końcu tego młotka, tylko na tej kropce. Powinno być mi chyba prościej. O! Faktycznie jest płynniej. Wyląduj. Teraz tak. I do góry.
You'll be back here again and again.
Okej.
Avenge and repent until you've ascended, or until you're contented.
No teraz znowu.
Don't hate the player, hate the game. Ice-T.
Do góry. Zjeżdż.
When to the sessions of sweet silent thought I summon up remembrance of things past, I sigh the lack of many a thing I sought, and with old woes new, wail my dear time's waste.
<laughs> Dobra, wracam.
William Shakespeare, Sonnet thirty.
Oj.
Patience is the foundation of eternal peace. Make anger your enemy. Harm comes to those who know only victory and do not know defeat. Find fault with yourself and not with others. It's in falling short of your own goals that you'll surpass those who exceed theirs. Tokugawa Ieyasu.
Dobra, przynajmniej tą część już mam ogarniętą. Bez problemu mogę to robić.
Do góry, do góry. Do góry. Na boczek. I w tą stronę. Elegancko. Teraz po światełkach. Nawet sobie nie wyobrażam, ile w tą grę musieli grać ludzie, którzy robią rekordy na tej mapie. Coś około minuty, dwóch. O! No to ciekawe, że mnie tak do góry wys- wysadziło. Nie, do góry, do góry, do góry. Tu i do góry. Okej, jestem znowu tutaj. Z powrotem do góry teraz. O! To było Kli.
She smiled in defeat with unconquerable eyes.
Uff.
Atticus.
Skąd ten chłop wziął te wszystkie cytaty? Jeszcze raz. Muszę pamiętać, że ten mod ma ograniczenia i nie może się poruszać zbyt szybko. To ja swoją myszkę w takim razie... Ja swoje ruchy też zwolnię może. Może to jest pomysł. Żeby ruszać myszką trochę wolniej. Hmm. O! Chyba muszę tutaj. Dokładnie. Teraz tutaj do góry. Pięknie. Teraz tutaj. No i
Your failure here is a metaphor. To learn for what, please resume climbing. Rob Dubbin.
jeszcze raz.
Okej. Jest z powrotem tutaj na belce. Na, róż, na rożek. Znowu się za... O. Dobrze. Dobrze. I teraz tak. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. A gdyby tak podskoczyć tutaj do góry i... Gdyby tak podskoczyć tutaj do góry i spróbować się odbić do góry, w sensie podciągnąć. O coś takiego? Ciekawe, co musiał mieć w głowie autor tej gry. Facet siedzi w garnku z młotkiem. Dobrze, teraz tu. Zahaczyć się. Tutaj. Znowu złapać się tych schodków.
No.
Y.
Laugh and the world laughs with you. Weep and you weep alone.
Jeszcze raz.
For the sad old earth must borrow its mirth, but has trouble enough of its own. Ella Weaver Wilcox.
Jeśli nie spadnę na sam dół, będzie w porządku. No nie jestem tak daleko. A idzie mi to zaraz sprawdzi, więc będzie coraz mniejsza strata czasu. Uff. Dobra. Mogę się po prostu odbić stąd? Mogę. Dobra, teraz tutaj do góry. Złapać się parasolka, ustawić się tutaj. Grabie. Zjeżdżalnia. Do góry. Na piłeczkę. Eh, norma. Odbić się na skrzynki. Ale idealnie skoczyłem. Teraz muszę się jakoś odbić na te schodki znowu. Nie, nie w ten sposób. Teraz tutaj do góry.
A, więc tak to się robi. Dobra, ogarnąłem to już. Będzie prościej. Znowu na kamerę. Na kanapę. Na fot... Na fotel. Na fotel. Jest fotel. Do góry. O, tu jestem już dalej. Żeby teraz nie spaść. Na kibel najpierw muszę chyba pójść. Teraz tam do góry. Jeszcze raz. Na kibel. Na kibel. E. Tu. Dobra, lepiej tutaj niż na dół. Złapać się tego, podciągnąć się do góry. Dobra, świetnie. Teraz, żeby tylko stąd nie spaść ostrożnie, sprawdzić, co jest dalej. Tam jest chyba dziura. <laughs> Pomarańczka. Odsunę ją sobie. Dobrze. Napisałem, że tutaj mam iść. A coś czuję, że jak tutaj upadnę, to będzie już bardzo źle. Tam dalej pewnie jest skarpa na sam dół, albo dość nisko. Więc muszę jakoś ostrożnie, ostrożnie, bez zbytnich gwałtownych ruchów, żeby porażka mnie zbyt wiele nie kosztowała. Okej.
Better by far that you should forget and smile than you should remember and be sad.
Okay. O, dobra, tutaj.
Christina Rossetti.
Tutaj jest w porządku. Jak już mówiłem,
Something filled up my heart with nothing. Someone told me not to cry. Now that I'm older, my heart's colder. I can see that it's a lie. The Arcade Fire.
no to wracamy. Zjeżdżalnia. Uff, dobra. Skrzyneczki. Teraz muszę jakoś tam wskoczyć. O, na przykład w taki sposób. Okej. Znowu schodki. I w ten sposób, który już ogarnąłem. Muszę go jeszcze...
Singing, going down the road feeling bad.
Muszę jeszcze dopracować ten mój spo- <laughs>
The road feeling bad. I'm going down the road feeling bad.
I'm going down the road feeling bad, Lord, Lord, and ain't gonna be treated this way.
To jest chyba muzyka country.
Oh, they put me in a jailhouse on my knees.
Ale nie jestem pewien.
They put me in a jailhouse on my knees. They put me in a jailhouse on my knees, Lord, Lord, and ain't gonna be treated this way.
Okej. Z powrotem tutaj na piłeczce, beczki. Beczki, tfu, kartony.
They feed me on cornbread and peas.
Teraz tam na dół.
They feed me on cornbread and peas. They feed me on cornbread and peas, Lord, Lord, and ain't gonna be treated this way.
I jeszcze raz tam.
I'm going where the climate suits my clothes. I'm going where the climate suits my clothes.
Zrobiłem dwa razy ten sam błąd, to nie wróży dobrze.
Climate suits my clothes, Lord, Lord, and ain't gonna be treated this way.
Dobrze. Znowu do góry. Znowu do piłeczki. Teraz muszę jakoś sobie tam, właśnie dokładnie tutaj. W prawo, na schodki. Schodki już powinienem mieć ogarnięte, a dalej z nich spadam. Więc uwaga, jeszcze raz. Jest i do góry.
I stand amid the roar of a surf-tormented shore, and I hold within my hand grains of the golden sand.
Chyba robię zbyt szerokie...
How few, yet how they creep through my fingers to the deep, while I weep, while I weep.
Chyba robię zbyt szerokie ruchy.
Oh God, can I not grasp them with a tighter clasp? Can I not save one from the pitiless wave? Is all that we see or seem but a dream within a dream? Edgar Allan Poe.
Oj. Jest. Uff, okej. Grabie, zjeżdżalnia. Uff, dobrze, <laughs> dobrze, że autor to, to wstawił. Jeśli o tym pamięta, to jest nie sposób spaść prawie na dół. Że tam jest sposób na uratowanie się, można to złapać. Albo grilla, albo platformę. Więc stąd już raczej nie spadnę, chyba że jakoś bardzo... Jezu, gdzie ten dzieciak w ogóle chce zlecieć? Gdzie on zjeżdża? A, to był mocny skok. Powiedz, taki mocny skok jak przed chwilą jest wymagany, żeby wskoczyć z dołu tutaj. Bo wydaje mi się, że właśnie stąd.
Can I see another's woe and not be in sorrow too?
O.
Can I see another's grief and not seek for kind relief?
A mogę stąd? Na przykład jest trochę wyżej.
William Blake.
Hmm, może.
In the end, we only regret the chances we didn't take. Lewis Carroll.
Aj. Dobrze. Już dwadzieścia minut. Ja dalej ogarniam rzeczy, które już powinienem mieć opanowane. Dobra, do góry. Ech. Do góry. Na parasolkę. Na grabie. Zjeżdżalnia. Hop. Hop. Okej. Prawo. I znowu te schodki. Hmm. Easy Street? <laughs> A to musi być stara piosenka. Dobra muzyczka. Fajna. Do góry. Nie. Dobra, sp- spokojnie. Że chodzi o to, że ja chciałbym być już na tyle dobrym graczem, żeby machać tym młotkiem bardzo szybko, ale z tego, że nie jestem, to robię właśnie takie błędy. Jak teraz. Może jestem niecierpliwy. Hmm. Może być. Może tu, wal- może tu walczę z grą z pełną niecierpliwością.
Do góry. Spokojnie. Grabie. Zjeżdżalnia. O! Piłeczka. Pudełka. Dobrze. Spokojnie. Na róg. Skoczyć sobie tam. Jeszcze raz. O! O! Pięknie. Oj. Do góry z powrotem. Teraz tutaj. Bo... Dobrze. Uratowane. Jeszcze raz. No spokojnie i ostrożnie. Byleby nie spaść. Jeszcze raz. Hop. Jest. Oj.
Our doubts are traitors and make us lose the good we oft might win by fearing to attempt.
To było trochę unlucky.
William Shakespeare, Measure for Measure.
Dobra, spróbujmy szybko tam wrócić. Zobaczmy, czy już mam tyle wprawy, że jestem w stanie to zrobić szybko. To mam ogarnięte. To najwyraźniej nie. Dobra, a więc jeszcze raz. Tutaj na, na parasolkę. Hmm. Grabie, zjeżdżalnia, piłka. Wydaje mi się, że to jest miejsce, w którym spędzam najwięcej czasu. Dobrze, wracam tutaj. To jest proste, tylko muszę się ogarnąć. Na spokojnie. I przecież zawsze jak będę spadał, mogę się złapać jeszcze tego. Dobrze. Jeszcze raz. Pięknie. Hyc. Jakie no? Cicho bądź. Okej, okay, kamerka. Jeszcze raz do góry.
Fotel.
Oh no.
Złapać się tego krzesła na dole i spróbować jeszcze raz. To tylko trzy etapy. Kamera, kanapa, fotel. Kanapa, fotel. I teraz trzeba...
Oh.
Okej, żeby nie spaść. W porządku. A, już powoli ogarniam to miejsce. Idziemy już tu coraz bardziej sprawnie. Góry, kamera, kanapa, fotel. Bo to ciekawe. Dobra. Jeszcze raz. Kamera, kanapa. Oho. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Kamera. No spokojnie, wytrę sobie ręce. On musi mieć krzepę, że on tak potrafi stać w miejscu. Jeszcze pod kątem. Na krzesełko. Kamera.
No.
Kanapa. Chociaż może to nie jest kanapa, co to jest? Nie, to jest chyba kanapa. No to jest, ale to jest już na pewno fotel. Dobra. Cyk. O. I teraz uwaga. Cyk. C. No spokojnie. Muszę znaleźć sobie jakąś sekwencję ruchów, która będzie w miarę pewna.